Jezus Nazareus Rex Judeorum. Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski. Taki był tytuł skazańca, który wziął za nas karę. Jezus został osądzony jako król żydowski. Takiego króla nie chcieli Żydzi, tego, który służył, który im, który ich leczył, który im mówił prawdę. Takiego króla nie chcieli. Ja i ty wybraliśmy właśnie takiego króla. Króla, który stał się sługą nas wszystkich. Jednym z elementów chrześcijaństwa jest to, żeby przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, jako swojego Króla. Co to znaczy? Że Jezus Chrystus ma być moim Królem, Królem mojego życia. Jest taka bajeczka, która opowiada o tym, jak to jeden człowiek młody wybudował sobie piękny, duży dom i zaczął go urządzać. Urządził go i w pewnym dniu usłyszał pukanie. U drzwi stał Jezus i mówi: chcę z tobą zamieszkać w tym domu. Ale młody człowiek powiedział: wiesz co, Panie Jezu, no nie bardzo, ja nie mam tutaj pokoju gościnnego, a może tak poszedłbyś do sąsiada, on ma większy dom, a może do tej babci, która mieszka tutaj po sąsiedzku, ona jest taka samotna. Ja chcę sobie jeszcze imprezować, pobawić się, czasami może być głośno. Więc Jezus pokornie poszedł sobie. Niedługo potem znów pukanie, tym razem do drzwi zapukał szatan. Grzecznie puka i mówi: widzę, że masz piękny dom, chciałbym go obejrzeć. I młodemu człowiekowi od razu się zaświeciły oczy, mówi: no ktoś, ktoś mnie pochwali. No i zaczął pokazywać ten dom, ale szatan po obejrzeniu nie chciał wcale z niego wychodzić. Wręcz przeciwnie, zrobił bałaganu, zaczął wprowadzać swoje porządki, ale jakimś cudem młodemu człowiekowi udało się tego, człowiek, tego szatana usunąć. Drugiego dnia znów pukanie i znów Jezus. Młody człowiek pomyślał sobie, no przynajmniej nie będę sam. I mówi: dobrze Jezus, zamieszkaj u mnie tam na poddaszu, jest taki mały pokoik, tam, tam możesz sobie mieszkać. Zanim znów przyszedł szatan, znów pukanie do drzwi i znów teraz już nie grzecznie, ale z buta i wpycha się i krzyczy i robi remament, rozrzuca wszystko. I znów młodemu człowiekowi udało się go jakimś cudem go wypchnąć. I zauważył ten człowiek, że Szatan nie wszedł do miejsca, gdzie mieszkał Pan Jezus, do tego pokoiku. Więc mówi, oddam mu pierwsze piętro, niech tam mieszka. Następnego dnia puka szatan i znów tym razem już przeklina, wyzywa, mówi, jesteś mi dłużny, jesteś mój. Ale znów po krzykach bójce wyszedł. I wtedy ten młody człowiek mówi tak, no, szatan nie wszedł na górne piętro, tam gdzie jest, gdzie mieszka Jezus, więc mówi tak, Panie Jezu, ja chcę Ci oddać cały mój dom. I kolejnego dnia znów pukanie do drzwi. Jezus mówi, poczekaj, ja otworzę. Otwiera, za drzwiami stoi szatan. Zdziwiony mówi, o przepraszam, pomyliłem adres. Tak, tam gdzie zamieszka Jezus, tam człowiek jest bezpieczny, dlatego że Jezus jest naszym obrońcą. Jezus nie przyszedł po to, aby mu służono, ale aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Dlatego święty Jan Paweł drugi mówił, otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. Jezus nie chce nic wam zabrać. Jezus nie chce rządzić waszym życiem tak, jak rządzą, rządzą nim ziemscy królowie, władcy, dyrektorowie, szefowie. Jezus zawsze uszanuje twoją wolność, zawsze uszanuje to, że jesteś wolny. Jezus Chrystus, mój Zbawiciel, mój Król. Przyjmij, przyjmijmy Go do siebie. On jest dobrym królem. Nie tak jak ziemscy królowie. Wziął na siebie moje i twoje grzechy. On jest miłosierny i dobry. Przyjmijmy Go za swojego Pana i Zbawiciela. Maryja, Matka nasza, bardzo pragnie, aby Jezus królował w naszych sercach, aby był naszym Panem. Posłuchajmy mamy, która nam zawsze dobrze radzi.